Cześć, siemanko, z tej strony Dymfuzak. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić nóż motylkowy z Counter Strike'a Go. Potrzebne nam będą dwa takie paseczki 15-kółeczkowe, no nie wiem, jak to nazwać. Byle jakiego koloru. Potrzebne nam takie kółeczko, żeby po prostu to splatać później, no i no, po prostu nam to jest potrzebne. Później jest nam potrzebne takie jakby ostrze, jak ktoś ma, to było kiedyś w jakimś zestawie, nie pamiętam. Ale jak ktoś ma w ogóle coś ostrego, jakiś klocek, chociażby taki o, następny, żeby to splość, to niech po prostu sobie to splocie, jak będzie na filmiku. No, a i teraz po prostu to splatujemy. Dajemy gdzieś tak to na czwarte, jak widać. Wciskamy to z całej siły, czy po prostu żeby weszło. I teraz wsadzamy to ostrze, oto to ostrze, albo jakiś klocek, no nie wiem, co tam macie. I po prostu wsadzamy tutaj o. Jest już nasza połowa tego noża motylkowego i jeszcze tylko wystarczy doczepić ten paseczek. I jeśli już go czepiliście, to macie po prostu nóż motylkowy, który prezentuje się ogółem tak o. No, moim zdaniem fajny, przydatny, jak chce się pobawić. I no, po prostu fajnie wygląda, to jest najważniejsze. Jak dla mnie, mi się podoba. Jeśli tobie też się spodobało, to zostaw łapkę albo no łapkę w dół, jak ci się tam podoba. Napisz swoją opinię w komentarzu. I ja się z tobą żegnam. Na razie.